Dobrze, i teraz ostatnie pytanie, już kończąc naszą rozmowę. Czy może Pan zdradzić chociaż część repertuaru programu nowego na ten rok, czy jakichś wydarzeń teatralnych?
Mm, tak, no to nie jest jakaś szczególna tajemnica. Z, z, za, za kilka tygodni, piątego kwietnia, mam bardzo ciekawą premierę z, z takiej sztuki Śmierci dziewczyna Ariela Dorfmana, taka trzyosobowa na scenie kameralnej.
Mhm.
To jest naprawdę świetny thriller, taki e, to troszkę sensacyjny, trochę, nie wiem, tam psychologiczny, trochę polityczny.
Mhm.
Z, ta sztuka no, była napisana w latach osiemdziesiątych i po pierwsze jest zaskakująco aktualna, a po drugie niesamowicie trzyma w napięciu. Nie? To jest tak, że mm, na pierwszym czytaniu tam jeden z pracowników, jedna z pracowniczek przyszła zrobić zdjęcia, no i tak miała to właśnie zrobić te zdjęcia, będzie dziesięć minut, czy tam piętnaście i sobie pójdzie. I została do końca pierwszego czytania, bo takim, jak, jak to się skończy, bo to rzeczywiście tam, tak u Hitchcocka, nie? Jakby chwyta za, za, za pysk i nie puszcza <laughs> dalej.
Mhm.
A i, i rozwiązanie jest wcale, no powiedziałbym, bardzo nieoczywiste. Bardzo nieoczywiste, więc to po prostu jakby świetna sztuka, jakby się, no, świetne, myślę, mam nadzieję, tam role wyjdą, bo to jest... A to jest też taki utwór, który akurat w Polsce niespecjalnie był znany, najbardziej był znany z filmu, który Roman Polański zrobił zresztą chyba w latach osiemdziesiątych czy na początku lat dziewięćdziesiątych, a sami byliśmy zaskoczeni, jaki to jest, jak się w ogóle nie zestarzało, to jest jakby świetnym językiem napisane i, i jak jest taki no, krwisty, no, kawał po prostu świetnego teatralnego materiału i no, myślę też, jakby dla widzów to będzie bardzo ciekawe.
Mhm.
Eee, potem no, takie nasze też jakby no, bardzo ważne wydarzenie, też no, nazwijmy je jakąś taką hiperpremierą, to jest jakby sam festiwal Kaliskie Spotkania Teatralne.
Mhm.
No one tutaj no, będą, ta naj, naj, najgłówniejsza ich część to będzie dziesiątego siedemnastego maja, ale tak naprawdę zaczną się już od pierwszego maja. Z tam spektaklami wyjazdowymi, potem z, z, no to też troszkę będzie nawet dłużej, bo od ósmego maja będziemy spektakle grać w ramach, w ramach tego festiwalu. No i to też jest jakaś taka no, gigantyczna premiera składająca się z kilkunastu przedstawień, które no właśnie dla, dla, dla widzów kaliskich są premierowe.
Mhm.
I, a na koniec sezonu w czerwcu jeszcze mamy premierę z przedstawienia, to jest taki wybitny, bardzo wybitny izraelski autor Hanoch Levin. On już jest współczesny, on już nie żyje od, od, od kilkunastu lat.
Bardzo taki, no rzeczywiście on taki jest nazywany takim izraelskim Szekspirem trochę. Chociaż spisał zupełnie inne sztuki, natomiast był też no, bardzo płodny i to bardzo, bardzo ciekawy autor. Z, z, robimy przedstawienie, którego ono mm, funkcjonuje pod tytułem Jakobi i Leidental. Ona jeszcze troszeczkę ten tytuł będzie zmieniony, a jeszcze pracujemy nad tym jak. I to jest takie też no, jakby przedstawienie, nie wiem, to jest zupełnie innego rodzaju. Z jednej strony ono jest takie komediowe, ale z drugiej strony też operuje takimi, znaczy może Hanoch Lewin pisał tak, że tam czasami są bardzo tak się wydaje, że takimi mało subtelnymi znakami operuje, nie? Czy nawet tam, nie wiem, z, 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 no takie jakieś grube znaki, czasami, czasami wręcz takie wydawałoby się wulgarne, a równocześnie pod tym to wszystko jest jakby spowodowane, spowodowane jakąś jego niebywałą czułością dla człowieka. I to jest też taki, znaczy myślę, spektakl, który się no, znakomita większość widzów będzie mogła zidentyfikować, bo to jest taki spektakl, nie wiem, o, o, o poszukiwaniu siebie, o z, radzeniu, znaczy o, o, o takiej, nie wiem, o ucieczce przed samotnością e, z, i, i, i takim, nie wiem, o, o przyjaźni, więc to wszystko się tam ze sobą w tym spektaklu kotłuje. E, Jest taki też z, z, właśnie tak, tak Lewin pisał, że na ogół te jego sztuki są takie aż, aż wręcz jakby jakieś kuglarstwo się ocierające, taką grubą kreską z jednej strony, a z drugiej strony są niebywale czułe. Znaczy takie, że z, z, z jakimś takim przeciwieństwem operując, uzyskuje e, zupełnie jakby inne, inny, czy, czy to, to, co jest jakby na wierzchu, jest kompletnie przeciwne do tego, co faktycznie z, on robi i to też będzie jakby na, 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 na scenie kameralnej. A jesienią szykujemy, jedna z rzeczy, którą szykujemy, to jest takie przedstawienie oparte na słynnej książce, chociaż myślę, że no, w dzisiejszych czasach znacznie słynniejszym filmie. Książka Worcella z film Janusza Majewskiego Zaklęte rewiry.
Mhm.
To może jakby wasze pokolenie, to, bo to jest film z lat siedemdziesiątych, jeszcze z młodym Markiem Kondratem, więc wasze pokolenie może nie akurat tego filmu mogło nigdy nie widzieć, a to są znakomity film, polsko-czeski film.
Mhm.
Dziejący się, no tak to nazwijmy, z, z, w restauracji, nie? I to jest też takiego kontradrga takiego bohatera, który z małej miejscowości do trochę większej trafia i zaczyna pracować w restauracji. I to jest także, nie wiem, taki z, z jego jakimś takim no, dojrzewaniu w tym świecie. Z, z, jest taki temat dojrzewania jest jednak dla większości jakoś też łatwy do identyfikacji, bo większość albo to przechodzi, albo niektóry, niektórym nawet się udało to przejść, no ale się jeszcze w tym odnajdują, to się jakoś pamięta. Z, z, a to jest jeszcze takie, to, to przedstawienie, ono będzie jakoś tak jeszcze tu zaczepione w naszej kaliskiej rzeczywistości. Tu jakiś do, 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 takie, takie no, odniesienia są tam planowane. I to będzie na dużej scenie przedstawienie. To z, myślę, wieloma wątkami takimi melodramatycznymi w dobrym tego słowa znaczeniu. Dużo sobie o nim obiecuję, ale także to taki obraz, równocześnie to jest też taki, myślę, obraz nie tylko, znaczy miast takiej, nie wiem, wielkości Kalisza i tej rzeczywistości takiej, która się gdzieś tam z, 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 przewija już jakby z dala od tych największych ośrodków miejskich, która jest bardzo też ciekawa, z, z, z warta uwagi, godna uwagi i, i myślę, że będzie się można troszkę w tym przejrzeć i te z, z, różne słabości tego świata pokazać, ale także jego wartości, które warto cenić.
Czyli troszkę się będzie działo. <laughs> Dziękujemy panu bardzo.
Dziękuję również.